Na ulicy Dolnych Młynów jest zdjęcie, ponieważ nie było przedstawiającego tę kamienicę, zdjęcie z ulicy Krupniczej dwadzieścia sześć. Bodajże jest to obecnie Muzeum Mehoffera. A kiedyś mieściła się tam pracownia stolarska Teodora Janika, wyrób obuwia, mleczarnia. I jeszcze zdjęcie koła młyńskiego, no bo też jesteśmy na ulicy Dolnych Młynów i tu się znajdowały młyny, ale nie zachowały się pamiątki po nich. Za pomoc w odcyfrowaniu zdjęcia dziękuję pani właścicielce jednej z tutejszych kawiarni tutaj, która pracuje niedaleko już od dwudziestu lat. Widok na kamienicę znajdujący się przy ulicy Dolnych Młynów. Drewniane wykusze z kolorowymi szybkami. Bardzo lubię takie elementy. Kolorowe szybki również w drzwiach.